Dbanie o kondycję fizyczną jest bardzo ważne, a świadomość uprawiania sportu jest coraz większa. Dlatego też w dzisiejszej rozmowie z Państwa i moim gościem postaram się zachęcić tych wszystkich, którzy być może jeszcze się zastanawiają, do tego, aby rozpocząć swoją przygodę na kierunku wychowanie fizyczne w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Bo warto, chociażby dlatego, że ludzie studiujący tutaj i pracujący są zawsze uśmiechnięci, tak jak mój dzisiejszy gość, a jest nim pan dr Tomasz Waldziński, wykładowca w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To prawda, zawsze na pana twarzy gości uśmiech, co pewnie
Nieprawda. <laughs> Czasami jest tak, że gości koncentracja, skupienie, no ale staram.
jak u prawdziwego sportowca.
Tak.
Bo właśnie warto tutaj przypomnieć, że jest pan również wieloletnim trenerem i doskonale z pewnością wie, jak ważna jest w sporcie motywacja.
No oczywiście to jest jedno z takich kluczowych elementów, ażeby sportowiec był właściwie zmotywowany przez trenera i też miał motywację wewnętrzną do uprawiania dyscypliny sportu. Motywacja jest to jakby chęć lub też pragnienie rozpoczęcia i kontynuowania działania. Tutaj w moim przypadku chęć uprawiania sportu no, jak na najwyższym poziomie w Polsce czy też na świecie.
Ale nie wszystkim się udaje jednak osiągnąć ten najwyższy poziom. To co zrobić?
Tak, rzeczywiście czasami jest tak, że motywacja spada, gdyż duża presja w wyniku, wysokie koszty wyjazdów na zawody czy też turnieje sportowe powoduje to, że sportowiec traci motywację zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną, a to często przyczynia się do, tak jak pani powiedziała, do spadku wyników sportowych. Ważne jest tutaj, ażeby trener bacznie obserwował swojego podopiecznego, miał oprócz takich możliwości, oprócz umiejętności trenerskich też podstawy psychologii sportowej, żeby bacznie obserwował swojego podopiecznego i czuwał nad tym, aby ta motywacja nie spadła.
No i ważna jest właśnie pracowitość.
Też czasami jako trenerzy powtarzamy sobie, że no niezwykle, że talent w sporcie to jest talent do pracy, ale też żeby zostać mistrzem, musi być spełnione tak wiele czynników, zarówno warunkowanych genetycznie, jak i środowiskowo, koordynacyjne zdolności motoryczne, kondycyjne, środowiskowo, jakich mamy rodziców, gdzie się urodziliśmy, w jakim mieście, czy sport rozwija się akurat w miejscu, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, na jakiego trafimy trenera. Jest tak niezmiernie dużo czynników dojścia do mistrzostwa sportowego, że łut szczęścia na przykład. Bardzo często jest tak, że sportowcy są tak świetnie wytrenowani pod względem mentalnym, pod względem fizycznym, a później się okazuje, że na turnieju łut szczęścia decyduje, kto jest mistrzem, a kto nie.
Czyli nie każdy może zostać sportowcem.
Sportowcem może zostać każdy, tylko sport można uprawiać zawodniczo i profesjonalnie, zawodowo. Można z tego żyć, a można też uprawiać sport rekreacyjnie. Można mieć taką chęć aktywności fizycznej, wtedy też taką osobę można nazwać sportowcem, tylko akurat uprawia go rekreacyjnie.
Ale z pewnością można zostać studentem na kierunku wychowanie fizyczne.
No zdecydowanie, zdecydowanie.
Każdy może zostać.
Czy każdy, no studiowanie na wychowaniu fizycznym to jest wielka i wspaniała przygoda. Czy każdy może zostać studentem? Tak, jeżeli ma średnie wykształcenie, zda maturę, cieszy się dobrym zdrowiem, no jak najbardziej na naszym kierunku studiują osoby, które są sportowcami, jednymi z najlepszych sportowców w Polsce czy też na świecie, ale studiują też osoby, które chcą być, studiują też osoby, które mają pasję do pracy z dziećmi, do pracy młodzieżą, z osobami dorosłymi, chcą jakby krzewić aktywność fizyczną. My cały czas powtarzamy takie sformułowania, że w zdrowym ciele zdrowy duch, wysiłek fizyczny, medycyna jutra, także myślę, że jest to bardzo popularny kierunek, który pomoże naszym studentom, absolwentom znaleźć później świetną pracę, bo przecież
No to jest najważniejsze, prawda? Kierunek powstał w 2006 roku. Na początku był Instytut Wychowania Fizycznego. Teraz mamy Wydział Nauk o Zdrowiu, gdzie prowadzona jest właśnie rekrutacja na wychowanie fizyczne i kształcimy na poziomie licencjata.
tak. Kształcimy obecnie na poziomie licencjata, chociaż nie ukrywam, że mamy zakusy, ażeby w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży wychowanie fizyczne było w stopniu magisterskim.
Już wiemy, że nie jest trudno się dostać na wychowanie fizyczne, że każdy może ten kierunek studiować. A na co mogą liczyć studenci? Na jakie wsparcie? Ze strony uczelni, czy też finansowe?
W przyszłym, tak, w przyszłym roku akademickim organizujemy dla naszych studentów dwa bardzo takie ciekawe i prestiżowe kursy finansowane z funduszy Unii Europejskiej. Będzie to kurs instruktora tenisa oraz kurs trenera przygotowania motorycznego. Myślę, że nasi studenci podniosą wtedy swoje kwalifikacje zawodowe. Będzie jakby dużo łatwiej im dostać później dobrą pracę w szkole, prawda, w klubie, czy też otworzyć własną taką prywatną praktykę w tej dziedzinie. Także bardzo zależy nam na tym, żeby oprócz tego, że otrzymują dyplom licencjata, to jeszcze doszkalali się poprzez różnorodne kursy, jakie staramy organizować się dla naszych studentów w toku studiów, w toku 3 lat studiów.
Mogą liczyć na stypendia również.
Zdecydowanie tak. Nasi studenci mogą liczyć zarówno na stypendia naukowe, stypendia sportowe, indywidualny tok studiów dla najlepszych sportowców. Powiem, że ostatnio zawarliśmy takie porozumienie z łomżyńskim ŁKS-em 1926, aby piłkarze tamtejszego klubu mogli zarówno kontynuować swój rozwój sportowy, a także połączyć to z nauką w Państwowej Wyższej Szkole Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Będziemy starali ich się wspomóc stypendium sportowym, czy też indywidualną organizacją studiów, no bo wiemy, że każdy sportowiec, który jest zawodowym sportowcem, dużo czasu poświęca na treningi, wyjazdy, na mecze sparingowe oraz zawody sportowe.
Czyli na kierunku wychowanie fizyczne jest dużo zajęć praktycznych.
Jak najbardziej chciałbym powiedzieć, że jest to wspaniała przygoda, studiowanie wychowania fizycznego. Oprócz takich przedmiotów ogólnouczelnianych, wiadomo, jak język obcy, technologia informacyjna, są też przedmioty kierunkowe, anatomia, fizjologia, biologia, biochemia, ale też szereg przedmiotów praktycznych.
Ale nie należy się ich przestraszyć.
Nie, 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 absolutnie nie. Jest też szereg przedmiotów praktycznych, teoria i metodyka gier sportowych, sporty walki, taniec, teoria i metodyka gier indywidualnych, tenis, tenis stołowy. Także no, zapraszamy bardzo serdecznie, bo naprawdę studia są bardzo ciekawe.
Czyli po WF-ie, po kierunku wychowanie fizyczne, gdzie można pracować?
No, można pracować w szkole, jeżeli student poczuje pasję do wychowywania młodzieży przez sport, jak najbardziej można pracować w szkole podstawowej, w szkole średniej, ale także w klubach sportowych można prowadzić własną praktykę w tej dziedzinie, zostać trenerem personalnym, także tutaj możliwości jest naprawdę wiele, a tak jak już wspomniałem, no, wysiłek fizyczny jest medycyną jutra, to są endorfiny, to jest białko BDNF, które odpowiedzialne jest za funkcje poznawcze. Wolniej się starzejemy, lepiej zapamiętujemy, także warto być aktywnym, warto też w takiej swojej aktywności skorzystać z porad trenera personalnego. Dlatego nasi studenci, myślę, że bez problemu znajdą sobie pracę.
Znajdą sobie również pracę tam, gdzie jest wymagana właśnie duża sprawność fizyczna, czyli na przykład można być żołnierzem, można być policjantem.
No zdecydowanie tak. Osoby, które chcą pracować w policji, czy w straży pożarnej, czy w wojsku, no zdecydowanie już na samym początku dostają dodatkowe punkty przez to, że kończyli wychowanie fizyczne.
Wróćmy jeszcze do naszych studentów, bo biorą udział w różnych ciekawych inicjatywach. Ostatnio bieg online i pierwsze miejsce zajęła tutaj grupa studentów i wykładowców. Co jeszcze właśnie się dzieje w ramach tego kierunku? Oprócz zajęć, oprócz tego, że trzeba się uczyć.
No prężnie działa Akademicki Związek Sportowy. Mamy ekstraklasę w tenisie stołowym. Studenci mogą rozwijać swoje pasje sportowe właśnie w naszym akademickim klubie sportowym. Prężnie działa koło naukowe fizjologii ekstremalnej, gdzie nasi studenci biorą aktywny udział w konferencjach metodyczno-szkoleniowych jako prelegenci, czy też w konferencjach naukowych. Wyjeżdżamy na trzy obozy, obóz zimowy, obóz wędrowny, obóz letni, gdzie studenci też mogą spotkać, gdzie studenci mogą też zetknąć się, prawda, z takimi dyscyplinami jak narciarstwo zjazdowe, jak windsurfing, jak żagle, kajaki, wędrówki piesze, wędrówki rowerowe. Także, no tak jak powiedziałem, wspaniałe studia i zachęcamy do przyjścia na Państwową Wyższą Szkołę Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży i studiowanie na kierunku wychowanie fizyczne.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.